Gościł w nim król Władysław Jagiełło, podobno bywał tam Zygmunt drugi August. I choć kolejne stulecia nie były dla tego miejsca łaskawe, dziś możemy znów podziwiać je w stanie, który choć częściowo oddaje jego dawną świetność. W programie Prosto z Mazowsza zajrzymy do zamku w Gostyninie. Przemysław Toczek, dobry wieczór, ale nim o turystyce i historii, porozmawiamy o inwestycjach w ekologię i jednocześnie o tym, jak oszczędzać na ogrzewaniu. Są zmiany w programie Czyste Powietrze. Witam bardzo serdecznie. Oto nasi dzisiejsi goście. Pani Katarzyna Szmyt, doradca energetyczny, Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Warszawie. Witam serdecznie.
Dobry wieczór Państwu.
Jest z nami również pan Jarosław Margielski, prezydent Otwocka. Dobry wieczór.
Dobry wieczór Państwu.
Pierwsze pytanie, pani Katarzyno, o to, na czym dokładnie polega ta kolejna odsłona programu Czyste Powietrze. Jakie zmiany?
Bardzo istotne zmiany, bo oczekiwane od dłuższego czasu przez naszych beneficjentów. Jak Państwo doskonale wiecie, program Czyste Powietrze to program, który wystartował we wrześniu dwa tysiące osiemnastego roku i od tego czasu nieprzerwanie ulega modyfikacjom. Ta ostatnia z trzeciego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku to istny skok, ponieważ e, zmienia się szereg warunków, które w naszej ocenie umożliwi większemu gronu zainteresowanych beneficjentów skorzystania z programu. Zmieniają się progi dochodowe. Główny, podstawowy, ten, który uprawnia w ogóle do skorzystania z programu, wzrasta ze stu do stu trzydziestu pięciu tysięcy złotych. Zmieniają się także progi dochodowe, które będą uprawniały naszych beneficjentów do korzystania z podwyższonego i najwyższego poziomu dofinansowania. Tutaj, w tym najwyższym poziomie dofinansowania, dochody na członka gospodarstwa domowego w wysokości tysiąc dziewięćdziesiąt złotych pozwolą nam na skorzystanie z dotacji w wysokości nawet do stu trzydziestu pięciu tysięcy złotych. To też jest kolejna zmiana, która wprowadzona została w nowej odsłonie programu Czyste Powietrze. Dotychczas mieliśmy intensywność dofinansowania na poziomie odpowiednio podstawowym, podwyższonym i najwyższym do trzydziestu, sześćdziesięciu i dziewięćdziesięciu procent. W tej chwili oferujemy dofinansowanie do czterdziestu, siedemdziesięciu, osiemdziesięciu i do stu procent, gdzie maksymalne kwoty dofinansowania sięgają ponownie odpowiednio do sześćdziesięciu sześciu tysięcy, dziewięćdziesięciu dziewięciu tysięcy i stu trzydziestu pięciu tysięcy złotych. I dodatkowo można skorzystać z dotacji, z dofinansowania do wykonywanego audytu energetycznego w wysokości tysiąc dwieście złotych. Kolejna zmiana, bardzo oczekiwana przez naszych mieszkańców i beneficjentów, szczególnie tych, którzy skorzystali już z programu Czyste Powietrze, Po zmianie warunków piętnastego maja dwa tysiące dwudziestego drugiego roku to ta, która pozwala im na złożenie drugiego wniosku. Do tej pory nie było to możliwe i część naszych beneficjentów, decydując się na skorzystanie z programu, wymieniała tylko źródło ciepła. W tej chwili mogą złożyć drugi wniosek, w którym mogą zawnioskowi-, zawnioskować o dofinansowanie do termomodernizacji budynku. To jest szalona zmiana.
Czyli mówimy tutaj już o kompleksowych zmianach.
Zdecydowanie tak.
Czyli te zmiany polegają głównie na tym, że pieniędzy jest więcej i łatwiej też tak naprawdę skorzystać z programu Czyste Powietrze.
Świetnie to pan podsumował. Tak jest.
Była teoria, czas na praktykę. Panie prezydencie, czy i w jaki sposób Otwock skorzystał z programu Czyste Powietrze?
Przy współpracy z Wojewódzkim Funduszem Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej e, uruchomiliśmy w Otwocku instytucję gminnego konsultanta do spraw czystego powietrza. Jest to osoba, która e, jest do dyspozycji mieszkańców. E, wszyscy mieszkańcy, którzy są zainteresowani termomodernizacją swojego budynku, wymianą źródła ciepła i skorzystaniem z tego właśnie rządowego programu, mogą skorzystać z bezpłatnych konsultacji oraz pomocy przy wypełnieniu i złożeniu wniosku. To jest bardzo ważny element, który się wpisuje w całość działań, które podejmujemy na terenie Otwocka, żeby wprowadzić jak najszerzej modernizację źródeł ciepła i termomodernizację budynków. Ja tylko nadmienię, że jeszcze mm, dwa lata temu byliśmy na liście dziesięciu najbardziej zanieczyszczonych miast w Polsce i byliśmy w pięćdziesiątce najbardziej zanieczyszczonych miast w Europie. Dzisiaj ta klasyfikacja, gdzie branych jest dwieście miast jako próbka w Polsce, jesteśmy już na sześćdziesiątej ósmej pozycji, czyli ten skok jest znaczący w ciągu roku.
W jaki sposób się osiąga taki efekt? W jaki sposób też trafić do mieszkańców z takim przekazem, że faktycznie pewne zmiany są potrzebne i że to jest inwestycja nie tylko w środowisko, ale także po prostu w to, żeby więcej pieniędzy zostało w naszych własnych portfelach.
No tutaj chcieliśmy właśnie wykorzystać ten efekt synergii, czyli programu rządowego Czyste Powietrze, gminnych dopłat do wymiany źródeł ciepła, bo mamy też program gminny, gdzie od czterech do siedmiu tysięcy złotych do wymiany źródła ciepła mieszkańcy mogą skorzystać z dofinansowania. trzydziestego stycznia uruchamiamy kolejny nabór właśnie takich wniosków w Otwocku. Ponadto szeroka akcja informacyjna. Dotarliśmy do każdego gospodarstwa domowego, mieszkańcy zostali poinformowani o możliwościach wymiany źródeł ciepła, o możliwościach uzyskania dofinansowań. To podnoszenie świadomości jest bardzo ważnym elementem. Na terenie placówek szkolnych, oświatowych umieściliśmy czujniki pomiaru jakości powietrza tak, aby jak najwięcej mieszkańców miało świadomość, czym oddycha i że istotnie wpływa na zmianę jakości powietrza. No i kluczowym działaniem była tutaj termomodernizacja tych największych budynków użyteczności publicznej na terenie miasta. Zmodernizowane mamy wszystkie szkoły, placówki oświatowe. Już w żadnej szkole nie mamy paliwa na opał stały i to znacząco przyczyniło się do redukcji i zmniejszenia emisji na terenie gminy, no, co jest odczuwalne chociażby w tych statystykach, które przytoczyłem.
Pani Katarzyno, jaki efekt chcemy osiągnąć, jeżeli chodzi o całe województwo mazowieckie i jak daleko jesteśmy od takiego celu, kiedy będziemy faktycznie mogli powiedzieć, że udało się, że już nie ma zbyt wielu domów, które potrzebują takiej termomodernizacji?
Zmiany następują. To nie są zmiany rewolucyjne, bardziej powiedziałabym o takim stopniowym, małymi kroczkami osiąganiu tego efektu ekologicznego, na którym nam najbardziej zależy, czyli na znaczącej poprawie jakości powietrza, zmniejszeniu zanieczyszczenia w powietrzu, ale także na wymiernych korzyściach dla mieszkańców całego Mazowsza w postaci lepszej efektywności energetycznej budynków osiąganej między innymi poprzez wymianę źródeł ciepła i absolutnie poprzez termomodernizację tych budynków. To wszystko prowadzi nas powolutku ku osiągnięciu tych naszych wskaźników założonych w programie. Na tą chwilę mamy pięćset trzydzieści osiem wniosków złożonych w programie Czyste Powietrze. To jest naprawdę duża, duża praca po stronie zarówno naszych punktów konsultacyjnych w gminach Mazowsza, w których, z którymi współpracujemy i którym stanowimy, dla których stanowimy wsparcie merytoryczne, ale także nasza tytaniczna praca w wojewódzkich funduszach, wszystkich pracowników, którzy naprawdę wspólnie działamy na poprawę jakości powietrza na Mazowszu, no i w całym kraju, bo program Czyste Powietrze to program rządowy, krajowy.
Czy z punktu widzenia funduszu zmieniło się postrzeganie tego, jak ważna jest zarówno termomodernizacja, ale też wymiana po prostu źródeł ciepła po tym, gdy Rosja napadła na Ukrainę?
Powiem tak, program Czyste Powietrze od początku swojego funkcjonowania dysponował środkami, które beneficjenci mogli przez, przeznaczać tak na wymianę źródła ciepła, jak i na termomodernizację budynków. Niemniej jednak zauważamy wzrost świadomości e, mieszkańców i naszych beneficjentów, polegająca na tym, że nie pytają już o samą wymianę kopciucha, co też było powodowane zmianami e, chociażby w uchwale antysmogowej mazowieckiej, czyli wiemy, ten pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego absolutny zakaz użytkowania kopciuchów, ale coraz większą wagę przywiązują właśnie także do docieplenia naszych budynków, swoich budynków, do wymiany stolarki okiennej, drzwiowej, po to, żeby ten efekt energetyczny budynku był jak najlepszy, żeby jak najbardziej zmniejszyć tą, to zapotrzebowanie na energię użytkową.
Panie prezydencie, jak to wygląda z pana perspektywy? Jak zmieniło się właśnie postrzeganie takich inwestycji po tym, gdy tuż za naszą wschodnią granicą wybuchł konflikt? Czy widzi pan także właśnie w nastawieniu mieszkańców, że od tego czasu Pojawiły się pewne nowe priorytety.
Zdecydowanie ta, to, ta zmiana świadomości mieszkańców, tak dynamiczna właśnie od momentu wybuchu, wybuchu wojny na Ukrainie jest e, zauważalna. Z tego względu, że w ostatnim roku my odnotowaliśmy na terenie miasta, że około tysiąca piecy pozaklasowych zostało wymienionych, bo trzeba zaznaczyć, że ta niska emisja wiąże się również z tym, że ten opał, który jest wykorzystywany, także opał stały, energia z niego nie jest w sposób właściwy odzyskiwana. I ta emisja to jest przede wszystkim uwalnianie, mówiąc kolokwialnie, przez komin energii, która nie została wykorzystana do ogrzania budynku. Piece właśnie spełniające najnowsze normy są bardzo rygorystycznie te normy nadawane, są właśnie pod kątem efektywności. I ta świadomość, że po pierwsze mniej mieszkańcy zanieczyszczają środowisko, a dwa, odczuwalną różnicę mają, jeżeli chodzi o budżety domowe, bo po prostu mniej paliwa zużywają do ogrzania gospodarstw domowych. Ta zmiana świadomości jest odczuwalna, jej wzrost znaczący względem poprzednich okresów. Trzeba zaznaczyć, że Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska właśnie poza działaniami, które uruchomił w zakresie podnoszenia świadomości pomocy gminom w postaci wsparcia właśnie poprzez gminnych konsultantów, ma także szeroko e, zakrojone programy dedykowane dla gmin i tutaj e, one są skierowane nie tylko na termomodernizację budynków, wymianę źródeł ciepła, ale także zmianę e, oświetlenia na bardziej energooszczędne. I tutaj jeżeli chodzi o rachunki, to po pierwsze rachunki za ogrzewanie budynku, po drugie no ta opłata za zużytą energię elektryczną. Ona jest e, znacząco odczuwalna, jeżeli chodzi o e, skalę udziału w budżetach domowych i budżetach gmin.
Bo jeżeli w ogóle porównamy to na przykład jak się budowało w latach dziewięćdziesiątych, a to, czym dysponujemy dzisiaj, to są kolosalne różnice w tym, gdzie możemy faktycznie zaoszczędzić, bo technologia w wielu warstwach budownictwa, ale także właśnie elektroniki nie tylko po prostu się zmieniła.
Tak.
Jak pani ocenia, to już takie podsumowanie tej części programu, jak pani ocenia dotychczasową popularność programu Czyste Powietrze na Mazowszu?
Wciąż rośnie. I tu trzeba znacząco zauważyć, że no dzięki wdrożeniu i włączeniu w program Czyste Powietrze, w jego promocję, w jego e, funkcjonowanie gmin, wzrósł odsetek składanych wniosków. Tak jak powiedziałam, no mamy naprawdę bardzo dużą liczbę wniosków składanych. E, uważam, że wniosek będzie, wnioski w tej chwili, które też zostały uproszczone tymi zmianami w styczniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, po to, by, by być jak najbliżej naszych beneficjentów i po to, by im umożliwić e, łatwiejsze składanie tego wniosku, Tylko i wyłącznie spotęguje ten efekt rosnącej liczby wniosków składanych, co nas oczywiście bardzo cieszy, bo chodzi nam o to, żeby program był jak najbardziej dostępny i żeby wszyscy zainteresowani mogli z niego, mogli z niego skorzystać.
Zwłaszcza, że to są inwestycje, które faktycznie mają szansę, a właściwie gwarancję zwrotu. Dziękuję bardzo za rozmowę. Pani Katarzyna Szmyt, doradca energetyczny, Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Warszawie. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Oraz pan Jarosław Margielski, prezydent Otwocka, był naszym gościem. Dziękuję bardzo.
Dziękuję panu, dziękuję państwu.
I kolejny temat w naszym programie. Zakończył się pierwszy etap rewitalizacji zamku i terenów wokół średniowiecznej budowli w Gostyninie. To jeden z najważniejszych lokalnych zabytków i jednocześnie wizytówka miasta.
Najpierw trzeba było pogłębić jezioro u podnóża średniowiecznej warowni. Wyczyszczono dno i brzegi. Wszystko po to, by ratować to miejsce przed podtopieniami.
Liczymy, że te prace wpłyną pozytywnie na naszą pracę, którą wykonujemy na co dzień, że przysporzy nam to więcej klientów i odwiedzających.
Rewitalizacja obejmuje również czternastowieczną warownię. W ostatnich miesiącach wyremontowano pierwszy fragment murów i elewacji.
Została odnowiona ściana frontowa dawnej kaplicy wraz z basztą. Jest to pierwszy etap, kosztowało to miasto blisko pięćset tysięcy złotych, sto tysięcy otrzymaliśmy od Mazowieckiego Konserwatora Zabytków.
Teraz władze miasta planują budowę sieci alejek wokół zamku, nowe zagospodarowanie linii brzegowej i terenów zielonych.
Na efekty czekamy i witamy gości drugiej części naszego programu. Przez internet łączymy się. Pan Paweł Kalinowski, burmistrz Gostynina. Witam serdecznie.
Witam serdecznie, witam pana, witam państwa prosto z Gostynina.
Jest z nami także pan Paweł Gostyński, Agencja Rozwoju i Promocji Zamek w Gostyninie. Witam serdecznie.
Witam, dobry wieczór.
Panie burmistrzu, pierwsze pytanie do pana, bo trudno wyobrazić sobie Gostynin bez zamku. Jak długą drogę przeszło miasto, by dziś budowla faktycznie mogła przyciągać turystów?
Panie redaktorze, tutaj też trzeba zaznaczyć, że Gostyniński Zamek został odbudowany przez poprzedniego burmistrza w dwa tysiące dziewiątym roku, więc od dwa tysiące dziewiątego roku miasto korzysta z tego dobrodziejstwa, więc z naszego zamku. Myślę, że nie tylko miasto, ale też i ludzie, którzy odwiedzają Gostynin. Niestety przez ten czas od dwa tysiące dziewiątego roku zamek niestety zaczął ulegać większej degradacji. No, niestety zaczęły odpadać tynki całego budynku, więc no, musieliśmy podjąć decyzję żeby mimo wszystko ratować, ratować ten budynek. I cieszę się bardzo, że to, co wydawało się dokładnie rok temu o tej porze niemożliwe, jednak stało się faktem. Udało nam się przynajmniej część budynku uratować, czyli zostały odnowione tynki zewnętrzne. I mam nadzieję, że w tym dwa tysiące dwudziestym trzecim roku dalsza część remontu zostanie wykonana. Już zostały złożone odpowiednie wnioski do ministra kultury. No i liczymy na to, że, że ten nasz zabytek, nasza chluba, bo tak to trzeba jasno powiedzieć, przejdzie dalszą, dalszy remont. To jest ważne miejsce dla Gostynina, to jest ważne miejsce również dla historii Polski, bo mało kto wie, ale, ale w tym budynku, w tym miejscu w, w tysiąc sześćset jedenastym roku był osadzony Wasyl Szujski, rosyjski car, i Gostynin jest jedynym miejscem na świecie, gdzie ginie car rosyjski. Żaden car nie zginął, nie, nie umarł, nie zginął poza terenami Rosji. No, Gostynin jest tym wyjątkiem.
No tak, to jest faktycznie niesamowita historia, bo tak jak pan mówi, przebywał tam car Rosji, który w tym miejscu zginął, ale bywali tam też królowie naszego kraju. Pan Paweł Gostyński. Powiedzieliśmy, a właściwie wspomnieliśmy o tym, że rewitalizacja, pierwsza jej część już się odbyła, ale czekamy na to, co jeszcze się wydarzy, żeby zamek faktycznie mógł być tak okazały, jak to tylko możliwe. Co w takim razie przed nami?
Obecnie w obiekcie mieści się mały hotel i sala gastronomiczna. To, co dzieje się wokół zamku, bardzo, bardzo fajnie wpisuje się jakby w atmosferę panującą w tym, panującą w tym miejscu. Wraz tutaj z panem burmistrzem rozmawialiśmy o tym, by to miejsce nabrało takiego charakteru trochę parkowego, takiego pałacowego, pałacowo-parkowego krajobrazu, czyli myślimy o alejkach, również myślimy o ławeczkach, ale również o łowisku, o tym stawie, który jest przy zamku, tak by nabrał on takiego charakteru troszkę sportowo-rekreacyjnego.
A czym w takim razie, panie Pawle, to jeszcze jest pytanie właśnie do pana, czym w takim razie zamek dziś różni się od tej warowni, która stała tam przed wiekami, która też przed wiekami uległa faktycznie bardzo znaczącej dewastacji?
Mhm. E, tak. E, dziś jest to kompleks hotelowo-gastronomiczny, jest to kameralny hotel który pomieści dwudziestu, dwudziestu klientów i sala, w której odbywają się różne wydarzenia, od wydarzeń kulturalnych po różne imprezy okolicznościowe. Także dziś jest to miejsce przyjazne mieszkańcom, jest to miejsce obdarzone pewnym sentymentem, ponieważ w ubiegłym wieku w, w murach zamku mieścił się kościół, także dziś odwiedzający nas czy turyści, czy dawni mieszkańcy Gostynia wspominają to miejsce z wielkim sentymentem. Naprawdę wiele, wiele pozytywnych wspomnień z tym obiektem mają związanych chociażby przez sakramenty, które mieli udzielane w tym miejscu.
Panie burmistrzu, czy można wyobrazić sobie w ogóle dzisiaj Gostynin bez tego zamku, bez takiej wizytówki, jaką jest ta warownia?
Wydaje mi się, że nie, bo jednak Gostynin, jeżeli pomyślimy o Gostyninie, to mamy pewne skojarzenia i tutaj cały, ja się bardzo cieszę, że wiele osób coraz częściej, jeżeli mówi Gostynin, to mówi też o Gostynińskim Zamku. Nie, to jest nasza, nasza taka, no, nasza perełka. Teraz się bardzo cieszę, że to się wszystko odnawia, że nabiera to nowego charakteru. To, co pan prezes powiedział, faktycznie planujemy również zagospodarować teren wokół jeziora. Chcemy, jest już opracowana dokumentacja na powstanie ścieżki łączącej zarówno jezioro, brzeg, po której jest Gostyniński Zamek, z drugim brzegiem jeziora i nawet dalej, dalej w kierunku naszych kolejnych jezior, bowiem na terenie Gostynina mamy wiele więcej jezior niż tutaj oglądane przez nas jezioro zamkowe. Nie, wydaje mi się, że
I o tym trzeba pamiętać, zwłaszcza że jesteśmy na Mazowszu, a niektórzy bardzo często powtarzają, że na Mazowszu jezior jak na lekarstwo, a tutaj w tym momencie możemy łamać pewne stereotypy.
nie u nas.
Ale to też chyba dosyć burzliwa historia, ta ostatnia zamku w Gostyninie, bo tak jak udało mi się wyczytać, niektórzy zamek wciąż nazywają kościołem, inni mówią rezydencja, inni mówią warownia.
Tak, tak. My, ja przynajmniej nie pamiętam czasów, kiedy tam był kościół, bowiem to były lata, zdaje się, siedemdziesiąte ubiegłego wieku. Ja z kolei, gdy byłem jeszcze zdecydowanie młodszym, gdy byłem dzieckiem, to pamiętam to miejsce jako niestety takie miejsce opuszczone. I mówię, w dwa tysiące dziewiątym roku ten obiekt zyskał blask, więc a teraz, a teraz mam nadzieję, że będzie jeszcze, jeszcze, jeszcze bardziej tętnił życiem.
My w Gostyninie mówimy na to miejsce albo dawny kościół, albo, albo właśnie Zamek Gostyniński.
Pan Paweł Gostyński, w jaki sposób człowiek, który być może nigdy nie był w Gostyninie, powinien, e, powinien podejść właśnie do zamku w Gostyninie, żeby jak najlepiej poznać jego historię, w jaki sposób e, zgłębić jego tajemnice?
Hmm. Myślę, że odwiedzający nas goście powinni traktować zamek jako obowiązkowe pierwsze miejsce, które należy zgłosić, które odwiedzić w Gostyninie, chociażby dlatego, że posiadamy w środku punkt informacji turystycznej. Także to będzie pierwsze miejsce, gdzie, z którego będzie można raz zwiedzić okolice, dwa dowiedzieć się, czym ten obiekt jest. Rzeczywiście jest ile osób, tyle wersji. Może, może w ten sposób. Dla niektórych rzeczywiście to będzie dziś by, były, były kościół, dla niektórych będzie to obiekt, w którym odbywają się różnego rodzaju imprezy. Ja nazywam ten obiekt zamkiem, ponieważ prawda jest taka, że niezależnie od funkcji, jaką pełnił przez ostatnie wieki, w tym miejscu naprawdę znajdował się zamek. Także na, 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 na tej kanwie mamy dzisiaj obiekt nazywany zamkiem. Dla mnie to będzie zamek.
Panie Pawle, czy jakaś biała dama na miejscu straszy? <laughs> Czy jesteśmy bezpieczni?
<laughs> Biała dama nie, ale jest miejska legenda mówiąca o żabie. Także mamy taką legendę, która, która mówi, że w lochach żył, żyła wielka żaba, która pożerała jeńców czy, czy więźniów w danych lochach. Została ona zabita przez, według tej legendy, przez więźnia, który był skazany na śmierć i skóra tej żaby przez wiele, wiele tygodni wisiała na bramie jako, jako takie ostrzeżenie, taka pamiątka.
No, intrygujące, chociaż też trochę przerażające, jak to zresztą legendy. Panie burmistrzu, już ostatnie pytanie podsumowujące tę i ostatnią część naszego programu, bo wydaje się, że Gostynin, zamek w Gostyninie to także chyba dobra okazja, żeby pojechać też trochę dalej i zwiedzić Gostynińsko-Włocławski Park Krajobrazowy.
Zgadza się, zgadza się. W ogóle Gostynin znajduje się w naprawdę pięknym miejscu. Ci z Państwa, którzy nigdy nie byli w Gostyninie, no myślę, że, że powinni w, w ten region Mazowsza udać się. Mamy piękne tereny. Gostynin to jest, wiadomo, miasto. Obok mamy piękny park Gostynińsko-Włocławski. Powiem szczerze, że piękne trasy rowerowe, mnóstwo jezior, piękne lasy. Mamy bardzo blisko Miałkówek, Lucień, też piękne jeziora. Niedaleko jest Koszelówka, Zdwórz. No też naprawdę zachęcam, zapraszam do Gostynina, łącznie z panem redaktorem zapraszam do Gostynina, więc
Ja się czuję w takim razie zaproszony. Myślę, że niebawem nawet już tam się udam, bo te jeziora faktycznie przyciągają. Jeżeli są jeszcze dobre trasy rowerowe, to tym bardziej. Dziękuję bardzo za rozmowę. Pan Paweł Kalinowski, burmistrz Gostynina, był naszym gościem. Dziękuję bardzo.
dziękuję bardzo.
Oraz pan Paweł Gostyński, Agencja Rozwoju i Promocji Zamek w Gostyninie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję za zaproszenie i zapraszam do Gostynina.
I to wszystko w tym odcinku programu Prosto z Mazowsza. Więcej ciekawych tematów już jutro. Polecam i zapraszam. Do zobaczenia.